Dzięki szerokiej współpracy możemy wspólnie wyruszyć w fascynującą podróż przez północ Krakowa, przez Prądnik. Zapraszamy na podcast Ekomuzeum Prądnika oraz na spacer nad rzeką Prądnik. Jak będą wyglądały nasze spotkania? Podcast składa się z 10 odcinków oraz tego wstępnego, odcinka zerowego, którego właśnie słuchacie. W każdym odcinku przyjrzymy się jednej wyjątkowej postaci związanej z Prądnikiem. Poznamy ich twórczość i działalność. Zastanowimy się, czemu zostali zapamiętani, a także zauważymy miejsca na Prądniku, które były dla nich ważne. Możecie słuchać nas w plenerze, spacerując po północy Krakowa, albo w domowym zaciszu, dając się porwać opowieści. Każdy z pierwszych 10 odcinków będzie opowieścią o jednej osobie i jednym miejscu. Naszym celem jest nie tylko przedstawienie historii tych niezwykłych osób, ale także zaproszenie Was do odkrywania ich śladów w przestrzeni Prądnika, w architekturze, przyrodzie lub miejscach, które mijamy codziennie. Prądnik inspirował artystów, naukowców i ludzi, których praca miała wpływ na kulturę i historię Krakowa. Wśród bohaterów naszych odcinków znajdziecie Jacka Malczewskiego, Marię Pinińską-Bereś czy Olgę Boznańską. Każda z tych osób miała swoją wyjątkową historię i osobistą więź z Prądnikiem. Dlaczego mówimy Prądnik? Bo zanim utrwaliły się współczesne nazwy dzielnic, to rzeka określała działalność mieszkańców i charakter tych terenów. Mówiąc o Prądniku, mówimy o miejscach w Krakowie, na które ta rzeka wywierała wpływ. Podcast, którego słuchacie, to integralna część projektu Ekomuzeum Prądnika. Dlaczego Ekomuzeum? Bo łączy to, co ważne dla współczesnych mieszkańców z dziedzictwem i z przyrodą. Forma Ekomuzeum pozwala łączyć różne inicjatywy społeczne tak, aby wspólnie móc odkrywać więcej. Inicjatorką Ekomuzeum Prądnika jest Zofia Ozaist-Zgodzińska, historyczka sztuki i społeczniczka, autorka scenariusza podcastu. Ekomuzeum to nie tylko miejsca, ale również historie, ludzie, ich twórczość i dziedzictwo, które dziś możemy poznać na nowo. Podcast Ekomuzeum Prądnika powstał dzięki wsparciu Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki oraz finansowaniu Rady Dzielnicy III Prądnik Czerwony. Rada Dzielnicy IV Prądnik Biały zapewniła wsparcie, a Towarzystwo Prądnickie współpracę merytoryczną. Ja nazywam się Dorota Halberda i z radością zapraszam Was do udziału w tym wyjątkowym projekcie. Dzięki tak szerokiej współpracy możemy wspólnie wyruszyć w fascynującą podróż przez północ Krakowa Prądnik.
Projekt Ekomuzeum Prądnika to jednak coś więcej niż podróż w przeszłość. To także współczesna opowieść o tym, jak historia wpływa na naszą teraźniejszość i przyszłość. Dlatego zachęcamy Was nie tylko do słuchania naszych opowieści, ale także do odwiedzenia miejsc, o których mówimy i włączenia się w działania Ekomuzeum Prądnika. Ten projekt żyje dzięki zaangażowaniu społeczności, lokalnych instytucji i ludzi, którzy wierzą, że historia, sztuka i przede wszystkim przyroda w mieście powinny być dostępne dla każdego. Zapraszam Was serdecznie na wspólną podróż w ramach podcastu Ekomuzeum Prądnika. Pierwszy odcinek już wkrótce. Wyruszamy w nim na spotkanie z jedną z niezwykłych postaci związanych z Prądnikiem. Do usłyszenia!